Jak zapewne pamiętacie, S dwadzieścia F E zgarnął przyznawany przeze mnie tytuł smartfona dwa tysiące dwudziestego roku. Jak będzie z S dwadzieścia jeden F E? Zdania są podzielone, jedni mówią, że jest zbyt drogi, bo w końcu zwykły S dwadzieścia jeden kosztuje kilka stówek mniej. Z drugiej strony S dwadzieścia jeden F E jest tylko sto złotych droższy na start od wersji S dwadzieścia F E pięć G, a cztery G no nie brano za bardzo pod uwagę ze względu na procesor i temperatury oraz baterię. I kto tu ma rację? Oczywiście standardowe pytanie, czy Samsung wycofa ze sprzedaży S dwadzieścia jeden po debiucie nowych S, które są za rogiem. Jeżeli tak, to wtedy S dwadzieścia jeden F E będzie miał jak najbardziej sens bytu, choć teraz po kilkunastu godzinach z nim spędzonych widzę, że to ciekawy smartfon, choć konstrukcyjnie bardzo podobny do mojego ulubionego A pięćdziesiąt dwa czy A pięćdziesiąt dwa S. Konstrukcyjnie w sensie wykonania. Jest ono bardzo podobne w obrębie tych smartfonów i dominuje tutaj oczywiście plastik, taki niezłej jakości, matowy, przyjemny w dotyku. Na plus tym razem, że ramka faktycznie jest aluminiowa i czuć od niej chłód. Ogólnie rzecz biorąc, półka wykonania zarówno średniaków z linii A i najniższych S-ek to dosyć ciekawy zbiór smartfonów, które różni przepaść cenowa. Pochwalę na pewno S dwadzieścia jeden F E za ramki na froncie. Te faktycznie są jeszcze mniejsze i zwyczajnie panel wygląda lepiej niż ostatnio. Może to złudne, bo niewiele czasu minęło, ale wydaje mi się, że wyraźnie poprawiono skaner odcisków palców, do którego w S dwadzieścia F E można było mocno się przyczepić. Zobaczę jeszcze, jak pracuje w niższych temperaturach na dworze, ale w warunkach pokojowych na pewno już teraz czuć różnicę, mimo że to dalej sensor optyczny. Cieszy mnie, że Samsung nie pędzi z wielkością ekranu w swoich smartfonach. Poprzednia generacja miała sześć i pół cala, u większości producentów przekątna by się pewnie jeszcze zwiększyła, a tu dostaliśmy sześć i cztery dziesiąte cala. Urządzenie przez to dobrze trzyma się w dłoni i nie trzeba wyginać kciuka w nienaturalne ułożenia. Sam ekran to tym razem nie jest zwykły Super AMOLED, a Dynamic AMOLED dwa X, choć tak porównując z pamięci trudno mi powiedzieć, przynajmniej teraz, że coś wielkiego się zmieniło. Może przykładając oba smartfony do siebie udałoby się wyłapać jakieś niuanse, ale tak po prostu dalej to jest bardzo dobry wyświetlacz, choć potrzebuje czasu, aby wyłapać jakieś smaczki. Przypomnę tylko, że S dwadzieścia jeden F E pracuje już na Androidzie dwanaście i nakładce One U I cztery zero. Zmieniono trochę aplikację aparatu i przede wszystkim płynność przełączania się pomiędzy obiektywami. To mocno zawodziło poprzednio, nawet we flagowcach, i nie przystawało to smartfonom za spore pieniądze. To jest moim zdaniem ważna zmiana. One U I cztery zero wydaje się być lżejszą nakładką, albo jest to trochę złudne, przez po prostu topową wydajność Snapdragona osiemset osiemdziesiąt osiem. Co do niego, to już widzę, że w zupełności zimny to on nie będzie. Nie chcę wyciągać pochopnych wniosków, ale o temperaturach na pewno w teście będę wspominał, choć muszę je oczywiście pomierzyć w trakcie użytkowania. Nie zapowiada się, żeby były z nimi jakieś wielkie problemy, jak chociażby w Xperia jeden Mark trzy.
Zaznaczyć też muszę, że spodziewałem się jakichkolwiek nowości technicznych w stosunku do poprzednika, na przykład szybszego ładowania czy czegokolwiek innego, co wyróżni ten model na jego tle. Oczywiście doceńmy, że nic nie ubyło, bo w tych dziwnych czasach, gdzie koszty rosną, nie byłoby to nic dziwnego. Nie pozbyto się trzykrotnego teleobiektywu, ładowania indukcyjnego czy zwrotnego oraz pozostała wodoszczelność. Przyznam, że najbardziej obawiam się baterii przy Snapdragonie osiemset osiemdziesiąt osiem, bo na razie te procenty coś szybko uciekają, ale mam z tyłu głowy, że ten telefon jest nowy i po prostu przez kilka dni akumulator musi się ułożyć. A no właśnie, nie mamy ładowarki w zestawie, gdyby to dalej kogoś interesowało. Jak to w pierwszych wrażeniach bywa, zbieram wasze pytania do odcinka, więc jeżeli coś szczególnie was interesuje, to jest to teraz dobry moment, żeby zadać te pytania w komentarzu. Dzięki za uwagę, to tyle z mojej strony i do zobaczenia.